Na tej linii, tam.
Tomek Miodek, witam i pozdrawiam. Tak wygląda właśnie dzisiaj ruch na mojej pasiece, ale nie od rana, bo od rana są cały czas takie pochmurne jest niebo, ale jest ciepło, zrobiło się. To jest bardzo ważne. Mieliśmy dzisiaj dwa razy opady deszczu, ale takie po 15 minut. Ładnie ciepło, fajnie było i ładnie pokapało. Takie jest właśnie najlepiej. Jest wilgotno. Rzepak tutaj. Pszczoły słychać w robocie. Wczoraj wygryzła mi się pierwsza matka. Jedna. Ale dzisiaj już było... Miałem całą listwę. To z tego mojego pierwszego przekładania, co pokazywałem razem z moim kolegą Piotrkiem, jak on się uczył robić pędzelek. No dzisiaj się wygryzła ta cała reszta. I się wygryzło kilka z tych, które miały być planowane na jutro. To jest moja cieplarka. Jeszcze tutaj dużo nie ma. Mało zaczyna przybywać. Teraz będzie przybywało codziennie już. No i codziennie coś będzie wychodziło. Bo właśnie muszę zerknąć, czy tu coś... No, raz. O, jest jedna. Jest jedna. A tu z tych jeszcze. I tu też jest. Okej. Są. Chyba mam 3 teraz. Zjadłem obiad i 3 matki. A dzisiaj przekładałem 120 larw. I mam 4 startery. Wszystko mam już w tej chwili, już mi się to na razie wszystko, ta cała hodowla rozrasta. Mam tutaj takie, na poczet tego, żeby tego nie zapamiętać, żeby tego nie musiał tego pamiętać, to mam tutaj zrobione specjalne notatki. Bo naprawdę trudno to wszystko już teraz zapamiętać, gdzie to jest porozlokowywane po całej pasiece. Pasieka jest ponumerowana. Tutaj u mnie są ponumerowane stojaki i każdy ul to wiem, jak to jest na 10. stojaku stoi, to są 3 ule, to jest A, B, C, nie? I to jest dla mnie jasne. No widzę, po południu jakoś się fajnie zrobiło. Bardzo ładnie. Pszczoły noszą. Słoneczko takie, o, teraz jest za chmurką.
Dzisiaj już zapakowałem, tutaj mam te uliki cztery strony świata. To już je zapakowałem matkami, które się dzisiaj wygryzły. Plus... O, nie? Muszę gdzieś je schować. Ale teraz jak jest przy takiej pochmurnej pogodzie, to nie ma problemu. To absolutnie, bo to jakby był jakiś upał, to bym gdzieś może je w cień schował, a nawet próbował je może wynieść do piwnicy. Akacja, no nie wiem, po tym rzepaku ta akacja, kiedy ona będzie, jak myślicie? Trudno powiedzieć. Dziękuję pięknie za oglądanie i do następnego razu. Może do jutra. Ciao, bye bye.